Pierwsza miłość, co wydarzy się w nowych odcinkach serialu? Z pewnością nie zabraknie emocji. Co jeszcze wydarzy się w odcinkach cztery tysiące dziewięćdziesiąt pięć do cztery tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, których emisja w dniach od siedemnastego do dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie osiemnastej w Polsacie, Pierwsza miłość, odcinek cztery tysiące dziewięćdziesiąt pięć, emisja siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Fryderyk organizuje Emilce prawnika, który natychmiast zaczyna działać w sprawie Bartka. Miedzianowski jednak zdaje się robić wszystko, by nie dać sobie pomóc. Eliza prosi Wenerskiego, żeby zapomniał o tym, co między nimi zaszło. Nie chce go narażać, a jej mąż to naprawdę niebezpieczny człowiek. Tymczasem Angelika zaczyna się domyślać, że jej matka ma romans. Kacper zauważa pod domem podejrzany samochód. Nie wytrzymuje i idzie na starcie. Pierwsza miłość, odcinek cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć, emisja osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dominika, którą Edward ściągnął w ostatniej chwili, udaje się na spotkanie z szantażystami. Jest pewna, że szybko załatwi sprawę. Tym razem jednak tupet jej nie pomoże. Emilka z prawnikiem dostają się w końcu na widzenie z Bartkiem. Choć wyraźnie pobity, Miedzianowski nie zamierza ujawnić sprawców. Między nim a Emilką dochodzi do ostrej kłótni. Po powrocie Emilka znajduje pocieszenie u Fryderyka. Filip, po wielu trudach i podchodach, poznaje nazwisko dawcy szpiku dla Angeliki. Jest w szoku. Pierwsza miłość, odcinek cztery tysiące dziewięćdziesiąt siedem, emisja dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Artur tymczasowo przeniósł się ze Stasią do Wrocławia. Podczas gdy ojciec wciąż mierzy się z konsekwencjami zdrady, córka odnawia stare znajomości. W willi Edwarda powstaje plan wykradzenia obrazu. Karma w pierwszym odruchu chce uciec, jednak powodowana wyrzutami sumienia postanawia pomóc Dominice. Prokuratura ogłasza, że Bruno już wkrótce stanie przed sądem jako morderca Joanny S. Tymczasem Szymon, którego Bruno podejrzewał o faktyczne zabicie dziewczyny, niespodziewanie zjawia się na progu Marty. Pierwsza miłość, odcinek cztery tysiące dziewięćdziesiąt osiem, emisja dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Roman zauważa, że Celinie coraz trudniej nadążyć za Norbertem, którym, w związku z kłopotami Emilki, dużo się ostatnio zajmuje. Znając dumny charakter swojej żony, ucieka się do podstępu, by ją odciążyć. Dominika i Karma realizują swój chytry plan. Niestety nie pomaga im fakt, że co chwilę i dosłownie o wszystko się kłócą. Tomek i Maciek martwią się o mamę. Boją się, że przypadkowe spotkanie Janka i Lilki na spacerze z Polą musiało zatrząść jej kruchą równowagą.
Spotkanie rzeczywiście poruszyło Kingę na tyle, że postanawia umówić się z Jankiem. Pierwsza miłość, odcinek cztery tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, emisja dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dominika i Karma zostają przyłapane na kradzieży. By się ratować, Dominika kolejny raz wystawia kumpelę. O ten jeden raz za dużo. Angelika przekonuje matkę, by nie oglądała się na nią i poszła za głosem serca. Ma ku temu ostatnią okazję. Nazajutrz Angelika opuszcza klinikę, a wtedy obie wrócą do domu. Czy Eliza skorzysta z tej szansy? Pijana Teresa pojawia się w klinice i domaga natychmiastowej rozmowy z mężem. Okazuje się, że pod wpływem Izabeli oraz wina zdecydowała się szczerze wyznać mu prawdę.